Siema, grałem dzisiaj na swoim serwerze, czyli XanRP, gdzie udawałem po prostu jakiegoś starego dziadka. W tym filmie trochę mnie poniosło i może sprawa pójść do E C P U Polska, ale tak poza tym odcinek wyszedł fajnie, zostawcie łapkę w górę, zostawcie suba z dzwonem, jeżeli macie suba z dzwonem, jesteście totalnymi szefami, no i oglądajcie do końca. Oczywiście wbijacie na XanRP, będę wam naprawdę bardzo wdzięczny, jeżeli wejdziecie i sobie pogracie, no a teraz zapraszam do filmu.
Spierdalaj.
O!
Spierdalaj, jestem chińskim dzia... O ty kurwo mała. Pieprzaj. No.
Ała!
Co frajerze?
Przepraszam.
Zostaw pana dziadka w spokoju.
Dobrze, zapamiętam już sobie.
Do widzenia. No, do widzenia, spierdalaj. <laughs> Co za skurwysyn, chciał mnie pobić, nawet nie zdążyłem się z witami przywitać. Witam, dzień dobry, jestem Dziadyga, lat sześćdziesiąt i będę dzisiaj podrywał kastratów dwunastoletnich na serwerze XanRoleplay. Super przedstawienie postaci, co? <laughs> Było jakieś skurwysyny w sułtanie. Prawdopodobnie przyjechali sadzić zioło. Dzień dobry, dzień dobry, widzą.
Witam, witam. Co tam u pana?
Dzień dobry, ja właśnie wróciłem z Chin.
No,
Yy, mam do panów pytanie.
tak.
Dlaczego panowie przyjechali sadzić zioło?
My nie przyjechaliśmy, my zwiedzamy strefę.
Jaką strefę? To są strefy?
No nie, zwiedzamy po prostu miasto, nie wiem, o co panu chodzi.
O, dobrze, myślałem, że panowie są po pojebani.
Nie, nie, my nie jesteśmy tacy.
Dobrze, dobrze, mam nadzieję. Do widzenia.
No, miłego dnia życzę. Cześć.
Jebany dealer.
Pan taki, pan taki król, taki głos robi, ale nikt tu nie dealuje, proszę pana.
Jebać dealerów. Jebać dealerów. Jebać dealerów.
E, nie kradnij auta, no.
Jebać dealerów, jebać ćpunów.
Co robisz? No i po co to?
Pamiętajcie, narkotyki są B. Tak oto właśnie musiałem ukraść graczowi auto, ponieważ narkotyki ćpał i rozdawał. Dzień dobry, panie taksi.
Dzień dobry.
Ja mam do pana pytanie, bo to auto takie rozjebane już, mogłem do pana wsiąść, pan nie podwiezie.
Oczywiście. Gdzie pan chce?
Yy, prosiłbym, prosiłbym tutaj, już panu zaznaczam.
Dobra.
Na acylysy. Nie mogę zaznaczyć, ale do mechaników.
Do mechaników? Dobra, to ja zaznaczę.
Pewnie. Ile to wyniesie koszty?
A nie wiem, coś tam rzuci pan po prostu.
Jasne, nie ma problemu.
Ile pan rzuci, tyle rzuci.
Ile pan tutaj już w ogóle na wyspie?
Eee, nie wiem, tak z trzy tygodnie.
Trzy tygodnie, a dużo się tu zarabia na taksówce.
No, najbardziej opłacalny zawód.
To dobrze, to dobrze. Co pan sądzi o tych flamingach w Polsce?
Eee, nie wiem, co o nich sądzę.
A co pan sądzi o żółtatce w macicy?
Eee, przykra sprawa ogólnie, nie?
<laughs> Mm, też mi się tak wydaje. Jadł pan kiedyś chińskie rzeczy? Chińskie jedzenie?
No.
Takie świństwo jebane, nie polecam. Mieszkam w Chinach od dziesięciu...
Sraka przez dwa dni później.
No właśnie, mieszkam w Chinach od dziesięciu lat. Sraka co dwa dni, nie polecam.
No, tragedia.
Dobra, damy mu obywatel case'a za to, że mnie podwiózł. Dobra, dziękuję panu bardzo. Zapłatę panu dam.
Nie ma za co.
Proszę.
Dziękuję.
Do widzenia. <laughs> Chłop się, chłop się teraz kapnął, że case'a dostał. Dzień dobry.
Dzień dobry, co robimy?
Eee, ja na tuning moich jajek przyjechałem.
Jeszcze raz?
Jaja przyjechałem stuningować. Jaja na, na fuja...
A to nie do mnie, do medyków.
Na fu... Jak nie to?
Co robimy?
Dzień dobry, panie stażysto. Halo.
No, słucham.
Bo ja przyjechałem jaja stuningować, bo ostatnio nie staje mi fiutek.
No tak się nie da niestety.
Jak się nie da? Od tego są mechanicy, tak?
Nie można. Tutaj
Naprawiają takie właśnie szkody.
My naprawiamy samochody, pojazdy, a nie kurwa.
No to ja mam pojazd, ja mam ten, beczkę, betoniarkę.
My naprawiamy samochody, pojazdy.
To gdzie mam się udać z płonącymi jajami, które nie chcą stanąć?
Do lekarza.
Do lekarza? O, jebać ich. Dobra, przejdę się, do widzenia. Czemu mi nie chcą zrobić full tuna na jaja?
Zejdź z drogi, bo
Ej, kurwa, ołpa!
Spierdalaj analfabeto jebany.
Ołpa, jebany, kurwa.
A masz kurwo.
Ała! Nie przejeżdżaj mnie, bo cię kurwa jebie strzała. O ty kurwo. No i co? Ty skurwysyn, no czemu pan do mnie strzela?
Bo moich ziomeczków pan zabił.
Nikogo nie zabiłem. I za co mnie przeszukujesz, gagatku?
Zabieram ci broń zbrodni, mojego kolegę zabiłeś.
Ty skurwysynu.
Elo mordeczko.
Starego dziada będą ofrędzlowywać. Niemili gracze. O, są tu jakieś skurwysyny na górze, idę do nich. Pewnie mnie poddadzą, bo tu jest K jeden. O. Halo, dzień dobry. Halo, dzień dobry, dzień dobry.
A pan czego tutaj szuka?
Dzień dobry, ja mam ogólnie sześćdziesiąt lat, poszukuję małych dzieci, chciałbym się zabawić. Znalazłem może kogoś tutaj, takie małe, coś dwanaście lat?
Takiego małego?
No.
No to chodź, zapraszam.
Dobra.
Pierdol się pecie, tylko to zrobisz.
Daj głos, daj głos.
O, idealnie.
Rozpierdolę ci banie zaraz.
Idealnie, ile ma pan lat?
Siedem.
Ja?
Siedem? O, aż mnie pupa zaswędziała. Proszę pana, jara mnie pan.
Ten miś.
Misio? A będziesz moim misiem? Czekajcie, trzeba mu...
Za dwie dyszki.
Gdzie tu jest ten drapanie po jajach? O, się muszę posmyrać. Za dwie dyszki. Może być PayPalem?
Może być PayPalem.
Może być PayPalem, to do tego pana.
Dobrze, ale to musi mi pan podotykać najpierw narządów płciowych.
Nie, najpierw dwie dyszki.
Nie.
Dajesz wstydzio, dotknij go, zmacaj go.
No tak
Nie.
On nam zapłaci.
dotknij, bo muszę sprawdzić, czy się nadajesz. No dotknij.
Nie.
No dotknij, no nie bądź baba, nie bądź baba.
Mogę ci glacy dotknąć. Mogę ci glacy dotknąć.
Placy? Dawaj. O, przyjemnie szmyrasz. Proszę. Dajmy mu dziewiętnaście dolarów jednak. Proszę, dwadzieścia, tak jak się umawialiśmy. To teraz drapanie po jajach.
Nie no, tego to nie. Nie zrobię tego.
Ale byliśmy dogadani.
Dawaj, no wstydzio.
Nie zrobię tego.
No dawaj wstydzio, no.
Nie, nie zrobię tego.
Byliśmy dogadani.
Nie, nie zrobię tego.
Ty dziewczynko mała. Byliśmy dogadani. O, o, przepraszam.
Nie, nie strzelaj do niego, nie strzelaj do
Spierdalaj.
Przepraszam, przepraszam.
niego.
Byliśmy dogadani, no.
Nie dotknę cię po jajach.
Byliśmy dogadani, oszuści jebani. Idę do przedszkola, spierdalać.
No podrap go, no podrap
Nie
O mnie nie chce.
go, no daj mu,
potrafię go.
O mnie nie chce. O, o, zabiję się.
podrap go.
Zabiję się, popełnię samobójstwo.
Jebany, nie, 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 on cię podrapie.
O! <laughs> O, jacyś ludzie, akcja. Dzień dobry.
No jak chcesz, to ci mogę tego.
No nie Ale dziad, ale dziad.
Dobry dzień.
Nie wyzywaj mnie, mała kastracka kurwo, bo cię potnę.
Ryj, ryjka stracił. Krótko, krótko śmieszę.
Ale dziad, ale dziad.
No idź, idź do mamy po ostatnie dwa złote na bułki w szkole,
Ryj, ryj psie, no. Possaj, possaj mleczko.
Gofer, gofer.
frajerze.
Possaj mleczko.
Jaki gofer, ty, ała. Jeszcze, jeszcze raz mnie przejedziesz, a cię potnę.
Gofer, wyłącz ten modulator. Wyłącz ten modulator.
Weź go, weź.
Będzie mnie wyzywał.
Dziada, pradziada. Wsiadaj, wsiadaj, lecimy.
Wsiadam, jedziemy od tego
Lecimy na dobre chłopaki groszki.
Walony dziad.
chorego pojeba. Dzień dobry panu, jak się pan nazywa, ile pan ma lat, bo lubię takie dwunastolatki, co?
Nie. No, lubię pan, wie pan, ale lubię takich dorosłych mężczyzn.
Podrapiemy pan po jajach?
Jasne.
Dobrze, to się zatrzymmy.
<laughs> Nie ma szans.
Jak nie ma szans? Przykładam ci klamę do głowy.
Jestem dobrym chłopakiem z Grove Street. O!
O!
O, jestem dobrym chłopakiem z Grove Street, bracia.
Podrapię po jajach!
Nie dla mnie.
Drapię po jajach!
O, niemożliwe.
Drap!
Proszę, nie. Proszę.
Podrap mnie po jajach! O!
Ale mało. O.
Jak małe, co ty mówisz, wielgachne?
<laughs> Nie. Ale jądro jak u strusia.
O nie, dobra, pal wroty, wracasz z buta, frajerze.
Jedziemy, jedziemy, dobry chłopaki z Grove
Wracasz z buta, frajerze. Ale przynajmniej podrapał po jajach.
Witam.
Spierdolej. O kurwie, co? <laughs> Się wku... O nie, on widział. On widział. <laughs> O nie, policja mnie goni. Policja goni dziada. Ja im ucieknę. <laughs> Oni pomyślą, że to wjadą, przecież oni tu nie wjadą. O, grube kurwy. <laughs> Oni teraz z której strony? <laughs> Jakie to są barany. No i co pan robisz? O, objeżdżają. O, o! Co to za dziady obsrane? Muszę ich najebać chyba. Kolejny dostał czapę. Jezus Maria, dziadek lat sześćdziesiąt. Kadet jest nieśmiertelny. O!
Kurwa.
Jezus Maria, co ja daję? O, o, o! <laughs> Jezus, rozjebałem wszystkich. Chyba wszystkich. O, o! To był jeszcze pies chyba. Wszyscy! <laughs> Rozjebałem całą komendę.
Jezu!
Ja, uciekamy, uciekamy, uciekamy! Po, pomóż mi wsiąść!
Może, za... Może lepiej z nich klamki zabrać tobie.
Nie, nie, pomóż mi wsiąść! No, zatrzymaj się!
To bierzemy klamy, chodź.
Zatrzymaj się!
Ja wiem, kto to jest, ja wiem, kto to jest.
Zatrzy... Dobra, spierdala. Do widzenia! Co tu się dzieje? To jest jakiś napad? Co oni tu robią? Co się stało? Dzień dobry.
Dobrze.
Dzień dobry.
A to co się tutaj stało?
Eee,
Oni, oni tu ciągle odwalają, przy, za, zaczęli nas wyzywać i strzelali dalej nam y, przeciwko auto.
Wyzywali pana? Wyzywali pana?
ja im pomogę.
Pe, pewnie.
Ty kurwo jebana. <laughs> Jaki klocku?
Pana, Tak. Pana, y, podwiezie mnie pan na szpital?
Słucham. Nie ma problemu, pan wsiada.
Bo y, nie mam przy sobie apteczek, a wie pan.
Zapraszam.
Gofres, kochanie, po...
Jaki gofres?
Gofres.
Co? Czemu oni myślą, że jestem jakiś gofres? Co się panu stało?
Czemu on do pana mówił gofres?
Nie wiem, bo to jakiś idiota. Tak zwany fan.
Aha.
No właśnie, właśnie, dobra, co tam u pana? Dlaczego mamy jechać na szpital, dlaczego pan nie ma karetki?
Dobrze.
Ale dobrze, że pan nie ma karetki, czy dobrze u pana?
Słucham?
Debil.
Tamten ziomek był debil, nie?
<laughs> Co pierdoli?
Dostałem informację, że y, ktoś y, z, y, z, z, rozjeżdżał ludzi. Jechałem, a tam y, ci debile, nie?
Mhm, no ale ja się pytałem, czy pan jest debilem.
Ja nie.
O, no no, to załóżmy, że nie, dobra. Gdzie, gdzie pan ma ambulans? Ambulans, gdzie pan ma?
Ja ambulans y, na szpitalu, bo przez, mam przerwę w służbę na chwilę.
Aha. I pan na przerwie, no tak sobie lata w stroju medycznym. To chyba do minusa, idę do szefowej już w tym momencie. Idę do szefowej, tak nie może pan latać.
Y, I wie pan, że ja nie jestem teraz na służbie, wie, więc wie.
Ale pan lata w stroju medycznym.
Plecak pełen kieszu wypełniony aż po brzegi.
Miałem jechać do domu i zmienić.
Siema multi, siema, jak tam idą
Masz czym jedziesz?
Zmienia biegi.
liczby na Twitchu?
Elegancko.
O, to ten śmieć, co mi zabrał klamę, gdy mu kazałem oddać.
Ej.
Zamknij mordę.
Ej, Leo, chodź na chwilę.
Zabrałeś mi klamę.
Pomocy, pomocy!
Oddawaj klamę, napisałem dla ciebie wierszyk, a ty mi nie
Leo, chodź na chwilę.
Ej, zostaw mnie, ty dziadu!
chcesz oddać klamy.
Kradnę, kradnę go.
Zostaw mnie!
Oddawaj klamę.
Zostaw mnie!
Kradnę dziada.
Oddawaj klamę.
Zostaw mnie, ty dziadzie.
Oddawaj moją klamę!
Oddawaj klamę.
O!
O!
Pomocy!
Cześć, malutki. <laughs> O!
Zostaw mnie, ty dziadzie.
Klama mi się bardziej przyda.
Malutki. Spokojnie, zabawimy się, podrapiesz mi po jajach.
Zostaw mnie.
Co ty na to? O!
Jestem potrzebującym, proszę klamkę mi dać.
Spierdalaj.
No proszę.
Stoisz!
Dobra, idziemy stąd.
Zostaw mnie, ty dziadzie.
O, włączam supermoce. O, dobrze.
Ty nie. Zostaw mnie.
Ja mam pytanie do pana. Ile ma pan lat? Halo! Ile masz ku... lat?
Sto.
Sto? Tak ty żyjesz.
O, ja wampirem jestem.
O, to podrapiesz mnie po jajach. Będziesz drapał, okej?
Nie.
To wiesz, że cię tu zostawię na pastwę losu.
Zostaw.
Zost- Dobrze, żegnaj. Jeszcze ci usiądę tylko na twarzy, dobra? O, wyjście mojego bąka.
Co ty robisz? Zostaw mnie.
Szyj bąka. O! Masz gówno na twarzy, frajerze. Dzień dobry.
Dobry, dobry. Co tam?
Siada pan do mnie.
Jeszcze raz.
Siada pan do mnie, jedziemy na kurwy.
Idziemy? No to jedziemy.
Jedziemy na kurwy. Witam, ja mam ogólnie...
Ale ma pan fajny taki głosik. Jeszcze raz.
Ja mam sześćdziesiąt lat, proszę pana, ja to ledwo co mówię. Co pan robi?
A, mi się wydaje...
No, chłop mi stanął ciężarówką na środku drogi, jak jadę na bombo.
Mi też stanął, mi też stanął
Na
Pa,
na wasz widok.
wezwanie jadę.
panu stanął? No to ładnie, panie medyk.
Jebane gejuchy.
Mi się wydaje, że takie kurwy to takie niebieskie dosyć, takie ze światełkami są. Trzeba ich znaleźć.
Tak? Zabijemy ich?
No.
Ja bym ich pociął nawet.
Ma pan przy sobie klamę?
Mam przy sobie kawę, wystarczy?
No to by się przydała klama, bo ja mam klamę, mogę panu dać. Albo jak podejdziemy pod apartamenty.
Na spokojnie, ja ich pięściami. Ja w dziewięćdziesiątym szóstym, proszę pana, napierdolałem ludzi z pięści. Biłem się z Szarkiem Legodonem, biłem się z McGregorem, proszę pana.
A, a to nie przypadkiem wtedy pan miał kontuzję?
Zamknij mordę, gdzie te kurwy?
To chyba jakieś mokre marzenia. Nie, tutaj nie.
Mokro to ma pan na mój widok.
A to nie, to bardziej na żonkę.
Pan ma żonę? Ile ma lat?
Nie, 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 na pana żonkę.
Aha, frajer. Siadaj mi stąd, raz.
No, żartuję, no dobra, idziemy, idziemy bombić, bombić kurę.
Siadaj mi. Nie... Co robić?
Bombić kurę.
Dobra, to się zbomb z mojego motorka.
Nie, nie, oła, oła, kurwa, jak jeździsz?
O! Mówiłem, żebyś się zbombił. Narra, o ty kurwo.
A ja, a nie, oła, oła.
Oła, frajer!
Nie, nie, a, a.
Frajer! O! Chory psychiczny człowiek. Chciał mi żonę dupczyć. Nie polecam.